Lewa lampa to jest ta, na którą, e, przepraszam, prawa, czyli ta od strony pasażera. I to chyba ona przyjęła uderzenie, bo wszystkie uchwyty są połamane. Od, od wewnątrz uszczelniłem. Raz, że pospawałem obudowę, to jeszcze nałożyłem taką powłokę kleju butylowego, czyli taką gumę, co sprawi, że, że obudowa będzie szczelna, tak? Nie będzie się tutaj dostawała woda ani brud. I tak zrobiłem przy każdym uchwycie. Dodatkowo tutaj w środku, abyśmy mogli usunąć e, żarówkę kierunkowskazu, no to właśnie wlutowuję opornik, on sobie tutaj będzie leżał. Z racji, że kierunkowskaz mruga, on nie świeci ciągłym światłem, tylko mruga. Ten prąd się pojawia i znika, pojawia i znika. W związku z tym nie będzie się tutaj nadmiernie nagrzewał, będzie ten, ten czas na ostudzenie i spokojnie można e, ten opornik za, zamknąć w obudowie bez obawy o stopienie e, ele-, pla-, plastikowych elementów tutaj lampy. Pff, jak sam klosz, sam klosz e, po oczyszczeniu z tych osadów e, brzydkich e, okazał się, że jestem popękany w kilku miejscach. Są też, e, są też e, rysy, które powstały e, w wyniku ingerencji osoby, która przede mną te lampy robiła. Ona dosyć mocno, dosyć mocno po prostu tarła, myła, pewnie też substancjami chemicznymi ten klosz i powstały wżery, które no, ciężko usunąć. No i najgorzej to takie drobne ryski w zakamarkach, gdzie też nie mogę maszyną dojść, żeby to usunąć. Z racji, że ten klosz też ma jakieś tam pęknięcia, no to, to co, to, to tutaj jeszcze pospawam, tak? E, I uszczelnię, ale tutaj pęknięcie, które czuć tutaj nawet e, pod palcami, no nie możemy tutaj robić nic z tym, bo, bo jest to w widocznym miejscu. Można tutaj okleić to folią bezbarwną, żeby, żeby jeszcze na tym kloszu pojeździć, ale przy, przy nadarzającej się okazji, jeżeli uda się kupić klosz, nawet z rozbitej lampy, byle klosz był cały, no to przełożę go dla ciebie, a za tą pracę przy tych kloszach to, to po prostu dzisiaj żadnej opłaty nie wezmę. Jak zorganizuję klosze i wymienię, to wtedy, wtedy się rozliczymy za, za, za pracę przy kloszach.